A kogo najmilej e, wspominasz z tej szóstej edycji?
W szóstej edycji najmilej wspominamy Joasię Jabłczyńską i Patrycję Kazadi.
Zresztą dziewczyny chyba po podobnie.
No bo to takie moje młodsze, zdolne, śliczne, mądre koleżanki.
O, właśnie, widzisz, ciekawe pytanie tutaj em, na temat jeszcze twojego se serialu, w którym grasz. A czy pogodzisz się z Kingą?
Hmm.
<laughs> Ja sama jestem ciekawa, dlatego pytam.
Kiedyś pewnie tak.
<laughs>
Kiedyś pewnie tak, ale e, no, będzie jeszcze gorzej. No.
Naprawdę będzie gorzej?
Będzie gorzej, będzie gorzej, będzie gorzej, będę okropny, e, a moja żona, ponieważ też ma...
Co tam nabroisz? To fani, ser fani serialu cię znienawidzą, Robert, jak tak dalej pójdzie.
No ale byłem w Jak Oni śpiewają, więc fani serialu wiedzą, jaki jestem naprawdę i liczę na to, że, że już teraz nie będzie tak, jak było na początku. Ale rzeczywiście, e, słuchajcie, moja żona Kinga e, nie będzie mi ustępować w złośliwościach. Będzie równie podła jak ja.
Czyli odegra się, tak?
No ale ja, ale będziemy się wzajemnie stymulować w tej podłości, <laughs> więc to będzie ciekawe. Będziemy na pewno ulubioną parą <laughs> widzów <laughs> i miłośników serialu <laughs> na wspólnej.
Mhm.
Już to widzę.
E, a internauci pytają, czy marzysz o roli um, w filmie kinowym na dużym ekranie? Zobaczymy cię kiedyś?
Marzę.
Jaka to jest wymarzona rola?
Marzę o każdej roli, wielkiej roli na e, wielkim ekranie. <laughs> Właściwie. E, jeżeli chodzi